Kaźmierczak Sylwester, 18 czerwiec 2022, sobota, godzina, no tam gdzieś po 10, byłem przed 10, dzwoniłem do proboszcza i do wikariusza, ale nikt mi nie odebrał. No, godziny otwarcia to są w sobotę od 9 do 10. No ale byłem przed 10 za 10 i nikt nie otwierał. No, w poniedziałek zdjąłem tę tabliczkę. Powiedziałem, że odnowię. Ksiądz powiedział, proboszcz Wiesław Zawada, że nie trzeba, my to sami zrobimy. No ale już minęło 5 dni i tabliczki nie ma. No to tą starą wyblakłą napisałem markerem, jak umiałem. Do czasu, dopóki ksiądz nie założy nowej. Przestępstwa żadnego nie zrobiłem. Parafia Gielniów. Jestem parafianinem parafii Gielniów, więc pomagam, <laughs> jak mogę. Dziękuję Państwu, do widzenia.